Ojciec Waldemar Ułanowicz, gwardian klasztoru Ojców Franciszkanów w Kaliszu, także i proboszcz miejscowej parafii. Znajdujemy się w kościele Ojców Franciszkanów w Kaliszu, który fundacja sięga od 1257 roku, gdzie do Kalisza przybyła błogosławiona Jolenta ze swoim mężem Bolesławem Pobożnym i tutaj sprowadzili Franciszkanów zaraz po swoim, można powiedzieć, ślubie, weselu i tutaj przybyli na włości księcia Bolesława Pobożnego. Fundacja rozpoczyna się od tych właśnie ludzi, od błogosławionej Jolenty i Bolesława Pobożnego, gdzie razem z nimi przybył tutaj pierwszy franciszkanin Jan z Bolonii i pierwszy konwent on rozpoczął jako gwardian kaliski konwent Ojców Franciszkanów konwentualnych. Historia jest bardzo odległa, ponad 700 lat istnienia w Kaliszu Franciszkanów, z lekkim tylko paroma latami nas tutaj nie było, kiedy to w okresie I wojny światowej zostaliśmy stąd wyrzuceni i też w okresie II wojny światowej zostaliśmy stąd wyrzuceni, gdzie w murach klasztoru znajdowały się urzędy Hitlerjugend. I dzieje tego klasztoru przez te 700 lat trwają non-stop. Były wzloty i upadki, także konwent kaliski w czasie zaborów rosyjskich był przeznaczony jako konwent dla zakonników na wymarcie. Takie jest też określenie w różnego rodzaju archiwach. Klasztor kaliski na wymarcie, gdzie w czasie kasaty różnego rodzaju klasztorów w zaborze rosyjskim wszyscy ojcowie i bracia byli kierowani tutaj do Kalisza aż do śmierci, dlatego został ten konwent nazwany konwentem na wymarcie.
W tej chwili trwamy w gruntownych remontach konwentu kaliskiego, kościoła, przede wszystkim kościoła, gdzie znajdujemy się w prezbiterium tego kościoła, najstarszej, można by powiedzieć, części, nie można, tylko tak jest, części kościoła Ojców Franciszkanów w Kaliszu, części gotyckiej. Remont generalny przeprowadzany jest z funduszów unijnych, ze środków unijnych, także wkładu własnego z Urzędu Miasta Kalisza, a także i wkładu własnego naszej prowincji Ojców Franciszkanów w Warszawie. Remont trwa od listopada, końca listopada i będzie trwał do końca tego roku. Na Boże Narodzenie już na pasterkę jest planowane sprawowanie mszy świętej w odrestaurowanym kościele w Kaliszu. Mam nadzieję i ufam Bogu, że ten remont skończy się, ale w czasie remontu pojawiają się różnego rodzaju niespodzianki. A tymi niespodziankami są te malowidło z tyłu za mną, w czasie rusztowań jest to malowidło. Malowidło przedstawiające świętego Krzysztofa według znawców malowideł fresków ściennych pana Jerzego Domasłowskiego, który tutaj przybył też, obejrzał to, ale także innych, którzy otrzymali fotografię tego malowidła i przysłali maile z wiadomością, że to jest święty Krzysztof. Ja stawiałem jako tutaj proboszcz i przełożony tego klasztoru, że to jest święty Józef. Dlaczego święty Józef? Ponieważ święty Józef też trzyma Jezusa na rękach, Jezus błogosławi, święty Józef też trzyma laskę i zakończony liliami, ale fachowcy w tej dziedzinie określili, że to nie jest święty Józef, bo są inne atrybuty, takie jak zostały odkryte na samym dole tego malowidła, że ta postać stoi w wodzie i są różnego rodzaju jakoś rybki, podobno jakiś też ptak tam się zaczyna pojawiać, a zwłaszcza jego łapy, gdzie to jest ptak wodny, pomiędzy palcami ma po prostu błony. Te malowidło przedstawia, jak już wspomniałem, świętego Krzysztofa w wysokości 15,5 metra na 4,5 metra szerokie. I to jest trzymające właśnie świętego, święty Krzysztof trzyma Jezusa, Jezus błogosławi, także Jezus trzyma w drugiej ręce księgę Pisma Świętego, oparte na, święty Krzysztof jest oparty na lasce, zakończone kwiatami. Ta laska jest zakończona kwiatami i idą przez wodę.
Na samym dole tego malowidła niedużo się zachowało, ale to, co zachowało się, to właśnie resztki jakby tej wody, tej rzeki, która przechodzi święty Krzysztof, i ryby, i ten ptak, resztki łap tego ptaka. Góra jest bardzo ładnie zachowana, można by powiedzieć, w takim bizantyjskim malowidle, bo tak to bardzo przypomina. Znawcy tej dziedziny twierdzą, że też to jest malowidło pochodzące, że to artysta mógł pochodzić z terenów włoskich. Dlaczego z włoskich, zastanawiamy się, ponieważ i odpowiedź jest prosta, moim zdaniem. Jan z Bolonii, pierwszy gwardian franciszkanin tutaj w Kaliszu, sprowadził swoich fachowców i dlatego jest ten nurt włoski. Dlaczego święty Krzysztof w kościele Ojców Franciszkanów? Święty Józef jest patronem zakonu, to jest zrozumiałe, ale święty Krzysztof. Według różnego rodzaju opisów o świętym Krzysztofie to był umieszczany na murach klasztoru, na murach miasta, na murach kościołów, blisko przy różnego rodzaju ujęciach wodnych. My znajdujemy się bardzo blisko przy rzece Prośnie i prawdopodobnie, żeby chroniła miasto Kalisz od różnego... Święty Krzysztof chronił miasto Kalisz od wylewu, zalewów, powodzi z rzeki Prosny, to został tutaj namalowany, a jego jako święty ma zadanie chronić, zabezpieczać, bronić wszystkich ludzi i przeprowadzać ich tak, jak przeniósł święty Krzysztof Jezusa przez wodę, tak ma i prowadzić wszystkich ludzi. I dlatego jest święty Krzysztof namalowany na tych murach. Na tych murach wewnątrz prezbiterium kościoła na ścianie północnej. To nie tylko te malowidło zostało jeszcze znalezione tutaj, odkryte święty Krzysztof, nie tylko święty Krzysztof, choć to jest na skalę tu Wielkopolski największe malowidło i najstarsze malowidło. Na skalę Polski też fachowcy w tej dziedzinie mówią, że to jest największe malowidło w Polsce. I niektórzy twierdzą, że to jest na skalę europejską też i światową największe malowidło ścienne jako fresk tutaj w Polsce, w Kaliszu się znajdujemy. Jesteśmy z tego dumni, ale też i troszeczkę nas to przeraża, zwłaszcza mnie, gdzie dofinansowanie mamy na inne różnego rodzaju remonty, ale nie mamy na odnowienie tego malowidła. Oczywiście przy współpracy różnego rodzaju instytucjami, jak Konserwator Zabytków, Wojewódzki Konserwator Zabytków w Poznaniu, czy z Ministerstwem Kultury, szukamy po prostu środków na to, aby Też do tego Bożego Narodzenia tego roku odnowić świętego Krzysztofa. Na dzień dzisiejszy święty Krzysztof jest zabezpieczany, aby po tynk został zbity, odkryty, żeby nic mu się nie stało poprzez różnego rodzaju działania, pył, kurz, który w czasie remontów się jest nieubłagalny, to jest zabezpieczany różnego rodzaju środkami chemicznymi, aby pozostał taki, jaki został odkryty. I dalsza prace, czy będziemy uzupełniać brakujące fragmenty w tego fresku malowidła ściennego, czy zostawimy taki, jaki został odkryty, to podejmie konserwator wojewódzki, prawdopodobnie po konsultacji także i z Ministerstwem Kultury. Na razie to szukamy środków. Remonty, jak powiedziałem, nie jest to pierwszy, jedyne malowidło, które zostało tu odkryte w czasie remontów, ale także zostały odkryte dwa ścienne inne malowidła. Malowidła XIX-wieczne, przedstawiające odbicie lustrzane naszych okien gotyckich, tych maswerków tutaj. Tutaj też prezbiterium. Odbicie lustrzane. Te odbicia lustrzane zostały namalowane na tych ścianach samych, co święty Krzysztof. Na świętym Krzysztofie też było takie malowidło i było pytanie, co jest starsze? Malowidło lustrzane, odbicie tych maswerków, czy święty Krzysztof? Wyszło, że jest po badaniach różnego rodzaju, że święty Krzysztof jest końca XIII wieku, początek XIV wieku. Te malowidła, odbicie lustrzane są z XIX wieku, więc trzeba pokazać i zabezpieczyć najstarsze malowidło. Oczywiście nie zapominając jeszcze o tych dwóch malowidłach lustrzanych, które pozostały. I te one też będą zabezpieczone i pokazane ludziom, że takie malowidła były. Bardzo często ludzie pytają się o krypty w naszym kościele, różnego rodzaju przejść, korytarzy, że do Urzędu Miasta, że gdzieś jeszcze indziej w Kaliszu różnego rodzaju korytarze były, gdzie w historii niejeden gwardian w czasie powstania styczniowego uciekał, który konwent pomagał powstańcom styczniowym, uciekał gdzieś tam lochami, pod ziemią, różnego rodzaju korytarzami z klasztoru, gdzie jest wzmianka, że go też znaleziono, nagle znalazł się gdzieś w Małopolsce ten gwardian. Takich rzeczy jeszcze nie odnaleziono. Krypt tutaj jest wszystkich 20 krypt. My stoimy nad jedną z największych krypt. Pod nami jest jedna z największych krypt, która jest pod prezbiterium. Mieści bardzo dużo trumien. Trumny są zasypane piaskiem i na tym postawiony następny rząd trumien. Bardzo dobrze zachowanych po prostu zakonników, ale także i dobrodziejów klasztoru i kościoła.
Zostało wejście odkryte, ma być zabezpieczone tak wejście zrobione, drzwi, bo był olbrzymi kamień nasunięty na te wejście do tej krypty, żeby w każdej chwili można było wejść, jeśli znajdą się pieniądze, i przeprowadzić różnego rodzaju badania w tej krypcie największej, gdzie są szczątki doczesne zakonników czy ofiarodawców, czy też członków franciszkańskiego zakonu świeckich. Inne krypty. Jest jedna krypta na kościele, która ma nieduża krypta, to jest 2 na 2 metry. Jest jedna trumna tylko w tej krypcie, druga krypta jest pusta, trzecia krypta jest też pusta. W prezbiterium kaplicy jest w tej chwili podłoga drewniana położona, ponieważ na wiosnę będziemy zaczynać dalsze badania, ponieważ krypta z tych w kaplicy wychodzi nam aż na zewnątrz kościoła. I szukamy wejścia. Nie mamy wejścia do tej krypty nigdzie tutaj w prezbiterium kościoła, ani prezbiterium kaplicy nie ma wejścia do tej krypty w prezbiterium kaplicy. I prawdopodobnie jest to właśnie wejście od strony Świętego Stanisława, placu Świętego Stanisława i wejście z zewnątrz do tej krypty. Czy tak będzie, to dopiero okażą się po badaniach, gdzie na wiosnę ma być przyprowadzona dość szczegółowe badania, odkopane, zobaczenie. Takie są założenia konserwatorskie. Czy tak będzie, to też ciężko mi coś odpowiedzieć, bo to jest decyzja konserwatorska, czy robić, czy nie robić. Ja po prostu tylko słucham i przyglądam się temu, co się dzieje, oczywiście nadzorując ze strony kościelnej, żeby to było zgodnie z przepisami liturgicznymi wszystko przygotowane do sprawowania liturgii. Ale do tej krypty w kaplicy i w prezbiterium kaplicy ma przyjechać firma, gdzie są wejścia wentylacyjne, gdzie nigdy takich wejść wentylacyjnych nie robiono wcześniej, a było widać, że zostało przebudowane i zostały zrobione wejścia wentylacyjne. I przez te wejścia wentylacyjne zostanie wpuszczona kamera na wielkim takim kablu, które będzie szedł i wejdzie do krypty i zobaczymy dokładnie, co to jest, obejrzymy kryptę. Takie są plany. Tu zgłosiło się stowarzyszenie jedno, które chce to zrobić, sfinansować to przedsięwzięcie i zobaczyć, co rzeczywiście kryje krypty w kaplicy i czy rzeczywiście są te tunele, korytarze. Choć też jest taka wzmianka też w naszej historii tego kościoła, że w czasie powodzi jeden z gwardianów zszedł zobaczyć do podziemi kościoła i klasztoru, jakie zniszczenia uczyniła woda, i szedł korytarzami różnego rodzaju i nastąpiła tak zwana cofka i utopił się w tych podziemiach. Przekazy są. Rzeczywistość, my na razie nie widzimy jakichś przejść.
Ludzie starsi, chodząc z wizytą duszpasterską, tak zwaną kolendą tutaj, to opowiadają, że byli, kiedy były przebudowy po II wojnie światowej, kanalizacja, prąd, różnego rodzaju przewody ciągnięte były, woda do kamienic tutaj na Starym Mieście. To były odkrywane różnego rodzaju fundamenty, ale to jest tylko przekaz ustny ludzi i gdzieś tam zapisane w historii takie wzmianki o naszych kryptach. Moi drodzy, zbliża się, już jesteśmy, trwamy w okresie Zmartwychwstania Pańskiego. Wczoraj mieliśmy pierwszy dzień świąt, jesteśmy po Triduum Paschalnym. Dzisiaj przeżywamy drugi dzień świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Trwamy w tak zwanej oktawie Zmartwychwstania Pańskiego, gdzie przedłużamy te świętowanie, pamiątkę Zmartwychwstania Chrystusa, który zmartwychwstał ponad 2000 lat temu. Życzę szczególnie dla Małopolskiej TV, aby ten Chrystus i wszystkim odbiorcom, widzom tej telewizji, aby Chrystus, który zmartwychwstał te ponad 2000 lat temu, zmartwychwstał najpierw w sercu każdego z nas. Bo jeśli Chrystus nie zmartwychwstanie w sercu, daremna jest nasza wiara. A później zmartwychwstanie w naszych rodzinach, w społeczeństwie, w środowiskach, w których żyjemy. Ponieważ jeśli Chrystus też w tych środowiskach, w rodzinach, w środowiskach, w których żyjemy, nie zmartwychwstanie, nie będzie nam błogosławił, to nie będziemy mieli radości, szczęścia i nadziei na lepsze jutro. Dlatego niech Chrystus zmartwychwstanie w naszych sercach, w rodzinach, w środowiskach. Wesołych świąt jeszcze życzę. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.